Dzień dobry, my jesteśmy wnuczkami Wiesławy Nowak. Pan jej doradzał w finansach, prawda? Tak, a co się stało? No niestety babcia odeszła tydzień temu. O matko, moje kondolencje. No dziękujemy. Chcieliśmy zapytać, czy babcia miała testament. Owszem, mówiła, że go napisała, ale z tego co wiem, to odłożyła go w sejfie w domu. Dobra, Antek, to idziemy sprawdzić. Jagoda, poczekaj, a proszę mi powiedzieć, czy ma pan wgląd, gdzie babcia trzymała pieniądze? Tak, ale zakładam, że nie we wszystko, tylko w inwestycje, które zawarła za moim pośrednictwem. A co zawarła? Dopóki nie ustalimy, że to państwo jesteście spadkobiercami według testamentu lub prawa spadkowego, to niestety nie mogę udzielić takiej informacji. No dobra, to idziemy poszukać tego testamentu. A co możemy sprawdzić na ten moment? Sugerowałem babci, żeby zrobiła zapis bankowy, więc jeśli wiecie, gdzie miała konto, to możecie się tam przejść i spytać. A co to ten zapis? Dyspozycja wkładem na wypadek śmierci, artykuł 56 prawa bankowego. Można w nim wskazać tylko małżonka, wstępnych, czyli np. rodziców czy dziadków, zstępnych, czyli np. dzieci czy wnuki oraz rodzeństwo. Wy jako wnukowie mieścicie się w grupie zstępnych, więc mogła was wskazać i wtedy bank wypłaci wam środki z pominięciem postępowania spadkowego, więc bardzo szybko, ale oczywiście do ustawowego limitu, obecnie to równowartość dwudziestokrotności przeciętnego wynagrodzenia brutto w sektorze przedsiębiorstw. Średnie wynagrodzenie to teraz 8881 zł, czyli razy 20 to daje 177 636 zł. To tyle możemy dostać? Jeśli babcia miała taki zapis i w nim was uwzględniła i miała tyle na koncie, to tak. Ja wiem, gdzie ona miała konto. Idziemy do banku, a potem szukać testamentu. Bardzo panu dziękujemy. Ile się należy? Nic, konsultacje ze mną są bezpłatne. To na czym pan zarabia? Jeśli ktoś się ze mną umówi i za moim pośrednictwem zawiera jakieś produkty, to w formie prowizyjnej od instytucji, gdzie znajduje takie rozwiązania. O, to jak się okaże, że mamy te środki po babci, to się chętnie umówimy, co z nimi zrobić. Zapraszam serdecznie, klikajcie tam, gdzie poprzednio i się umawiajcie.